Nie udawaj, że coś tam piszesz, wiem, że się nie uczyłeś, ty gnoju jebany.
Będę miał dobre oceny i nikt mnie nie wytrąci z równowagi.
To jest dzieciaki Krzysztof Gonciarz i zabrał jabłko Radkowi Kotarskiemu i tak powstał YouTube. Nie bój się, kurwa.
Wypierdolę głową, kurwa, i ogół.
Od razu rękami do tyłu, od razu ręce do góry, no spokojnie.
Będę ślepy, stary, do końca życia.
Weź go tam łap, kurwa, że on się popłacze, no.
Dobra, gramy, kurwa.
Dobra, graj. Nie śmiej się, kurwa.
Śmieję się, bo wygram ten test.
Co ty, kurwa, zapisujesz te za głupoty? W życiu go nie zdasz.
Habi.
Zobaczcie, co on pisze, kurwa.
Habi, Hamiru, piramidy, Hamuribu, Pimu, Paje.
Stary nigdy nie zdasz tego testu.
Hamurabi. No, dobra.
Nie tak jak masny, ale też fajnie poleciał. No nieźle.
Znoszę takich rzeczy robić, serio. No i chodź od lewej do prawej.
Często przychodzisz do szkoły, co Maciek?
Tak. Znaczy wiesz co, ja wolę przedszkola, bo to jednak po prostu wolniej biega.
<laughs>
<laughs> Chodź, Czarek.
Mój prywatny kibelek.
Wyjdź za. Ślub w gimnazjum.
Że coś tu je, a ty Maciek powie, no, no ale kurwi.
Ja mam mówić, że coś tu jebie?
Nie, to nie ja.
Czy ja podchodzę i...
Kurwa, tu jebie.
Czarek, no zajebiste, no dobrze było, no.
Było mi przykro po prostu, serio.
Uwaga, gotowi, gotowi, akcja, kurwa, tu się kino robi, dawać.
Ciszej kaszlesz.
Serio, jesteśmy w classroomie.
To dla Putina.
Jak się jabłkiem w głowę szczelił.
Słuchajcie.
A pachnie farbą.
No z tego, z sprayu.
Stąd.
Możesz mi przestawić to.
O, zajebiście, dobra, dawaj jeszcze.
To przestaw mi to po lewej, a to gdzie są brokułki, a nie maszynki. To o tak trochę bardziej, o.
Cisza teraz! Daj psy. Gacu, weź psy!
Bare i.
Gacu! No na pewno pójdzie daleko.
Pójdzie, pójdzie, pójdzie.
Smród kiełbasy, kurwa, go w ogóle nie Robimy dziurę w książce, pokaż Gacu.
Może się uda, a jak nie, to się kurwa zapali.
A jak nie, to się nie uda.
Kurczę się zapali, ale chciałem powiedzieć, że musi ona być duża na talię Pokemonów, więc będzie zabawy trochę.
A wziąłeś sobie talię, żeby zobaczyć mniej więcej?
To się nie udało trochę.
Nie idzie, coś się nie udało i coś się nie uda. A jest problem z tym, że ta wiertarka się nie nadaje do tego niestety.
A co to w ogóle jest?
Nagrywamy, a Czarek sobie robi herbatę.
7.
No. I...
Ledwo umiem liczyć do takiej liczby.
Ładny kolorek?
Ale maluj i nie odwracaj się.
A, dobra.
Nie chlap.
O kur...
Wyciśnij to. Tutaj to jest do wyciskania, widzisz? I takim to możesz przemalować.
Od dawna trzeba było to zrobić.
Telefon, ci go dam!
Czas na herbatkę.
Kur... mać.
Mamo, pójdę pouczyć się do Kacpra.
O kurde, co się stało, jak otworzyłeś, stary, światło.
Światło, tak?
No, nie otwórz na samym końcu.
Dobra.
Otwórz na samym końcu.
Dobra.
Mamo, lecę pouczyć się do Kacpra.
Bo nie mam podręcznika.
Nie no, po chuj. Po prostu powiedz.
No powiedzmy się.
Nie.
Jeszcze raz.
Albo lecę się pouczyć do Kacpra. Było lepiej.
Dobra.
Kurwa.
Jest?
No jest, jest. Co się dzieje?
Nie tak. Cicho! O, witajcie! Pamiętajcie, 16 maja... Nie, kurwa. Dobra. 16 maja na Torwarze... Nie, to nie jest na Torwarze, właśnie.
16 maja Video Festival Live Tour. Gdzie to jest? Na Torwarze, tak?
Gdzie to jest na Torwarze? Więc jeżeli też jesteście z internetu, musicie się tam pojawić.
Będziemy ubrania sprzedawać, Rafale.
Handlujcie z tym. Będzie tam też stoisko Abstrower, czyli będziecie mogli tam przyjść.
Widać mnie w okularach.
Na pewno widać.
Czekaj chwilę.
I to jest właśnie magia kina.
Ja też was pozdrawiam, dzieciaki.
Nie będę tam tylko ja, będzie tam i Robert, i Czarek.
<laughs> Widzimy się tam 16 maja, bo bumbili bye bye.
Wow! Każdy zasługuje na przerwę.
O, chyba wezmę prysznic.
No nie, to ty leniwy grubasie. Widzieliście, jak jedna noga została, bo mu się nie chciało zabrać. <laughs> Ja pierdolę. Słoneczko trochę wyszło i Czarek od razu zwariował.
Dobra. Witamina D. MMA, panowie, MMA.
<laughs> Nie przebieraj się za Czarka. To są jego ciuchy.
To jest, drogie panie, najgorszy wygląd, w jakim możecie zobaczyć faceta, czyli... Nie, koszulka jest najgorsza.
T-shirt bez gaci.
T-shirt i... <laughs> O kur... To już hardcore.
T-shirt bez majtek.
Ale t-shirt i gacie to już są kiepskie. Na odwrót zajebiście.
I skarpetki wysokie, takie szare. Dawaj z dupy, zrób jakieś grę słowną.
Wiecie, czemu koń nasrał komuś na mordę? Bo dupa dildo.
<laughs> Kuba Wojewódzki.
<laughs> Czego? W Darkroomie.
Bary, dawno ci nie było w naszych odcinkach, już ludzie zapomnieli, że jesteś.
Dalej nie wchodzę,
Amigo, czy nadal ruchasz tego? Amigo, ruchasz tego? Amigo. A milczenie oznacza wojnę. <laughs> Bary z lolkiem. <laughs> Nie jaraj tyle, młody.
Stary, już nie wiesz, co się dzieje.
<laughs>
Ten jaki zbombiony amigo.
Leży nieprzytomny.
Dzwonimy po karmę 2-4? Ale jestem najarany.
Tam coś zjadł.
Jezu.
Wyjątkowo.
Smoke weed every day.
Ten ślimak z odcinka naszego.
Na bank. Od tego czasu przeszedł o pół metra.
No stary. No właśnie nie przeżył. Albo wyprowadził się z domu.
A, myślałem, że przeszedł.
Widzicie, pamiętacie odcinek? Piszcie w komentarzach i jak zgadniecie, to Czarek was na snapie doda.
Tylko trzeba mu napisać na Facebooku, go poprosić o to, jak zgadniecie, w którym odcinku był ślimak. Pozdrawiamy.
To może coś z nawiązaniem do nauki, że coś mi się udało zrobić, albo w sensie, że...
Albo jedno słowo, jedno zdanie, jeden chrupek. No tak, u Kisiela mógłby z tą sceną wjechać na pierwszą.
A! Kurwa, mi coś zrobi z ręką zaraz, serio.
Jakie żyły, patrzcie na Dudka przed ramię, jaki potwór.
Kto za skurwysyn?
Godzilla. Hulk odwrotny, jak się wkur... to się mało robi. Tak.
Oprócz kutasa, serio.
<laughs>
Nawet kurwa nie trzeba będzie nic robić.
No, mamy takie.
Serio, to jest popierdolone już.
Cicho!
Od kiedy ja się miałem zacząć już coś?
Weź trochę się zmartw na początku. Też, Gacu?
Ale zależy jak...
Na zdrowotność, jak moja babcia mówi.
No, na zdrowotność.
Dziennie?
Dziennie?
Nie, no co, można pić codziennie oczywiście.
Litr piwa dziennie?
Jak to jak ktoś lubi.
Jak ktoś lubi.
Polecam, Tomasz Gac. Ten złoty, miodny, miódny.
Lubicie te złote bąbelki, studenty? To się weźcie do roboty, to będziecie mieli własne browary, bo najważniejsze to być przedsiębiorczym. Jest i Czarek, młody przedsiębiorca.
Ja bym browar założył.
Czarek, powiedz mi, ile osiągnąłeś dzięki piciu piwka?
Bardzo dużo. Szczególnie, że mam 22 lata i mój scoring w każdym banku sugeruje, że jestem złodziejem. Jak się nie uczysz, to przynajmniej jakąś książkę przeczytaj.
Dla siebie coś poczytaj i nie udawaj tego, weź ojca zrób. Dawaj. I ojca i pas. Dobra, dawaj, graj.
Jak się nie uczysz, to przynajmniej jakąś książkę dla siebie przeczytaj.
No jesteś głupi, on to robi i dopiero trzaskasz, no.
A.
I nie sprawdzaj, że...
Rób co chcesz.